Siemaneczko, ja jestem PPJM Games. Witam was na moim gospodarstwie. Mamy sierpień dalszy. Żniw dzisiaj nie będzie, powiem szczerze, troszeczkę popadało. Ale to mi nie przeszkodziło w zrobieniu pewnej inwestycji w gospodarstwie. Tam można tak powiedzieć. I powiem szczerze, jestem z tego zadowolony. Ogólnie taki tydzień czasu padał deszcz. Ziarno wilgotne, pszenicy się nie udało ogarnąć. Jedynie co mi się udało, to spasować sumę z jęczmienia. Zaraz po żniwach, jak skosiliśmy, no to pojechałem popracować. A trochę się pozmieniało na gospodarstwie, bo dzisiaj wam mogę zaprezentować co nieco. Jak widzicie, mamy kosteczkę na gospodarstwie. Wokół gospodarstwa tutaj domu, lampy pozakładane, pozamontowywane, jakby to nazwał. Troszeczkę upiększone gospodarstwo. I ja mu powiem tak, inaczej. Trochę się pozmieniało, bo ogólnie w gminie też się, powiedzmy, zmieniło pod względem nawierzchni. Tutaj stary asfalt zrywają i dają nam taką szutówkę na poczet tego, że później jeszcze raz będzie pewnie asfalt. No i troszeczkę tego asfaltu zerwali, no ale to zrobi. No ciężki sprzęt tu jeździ, mianowicie mój. Powiem szczerze, że to zaczyna pękać. Postanowili teraz zrobić tylko tak, żeby szutówka była. Jakiś rok czy dwa. Po prostu, bo kasy gmina zbytnio nie ma. A ja też chciałem zainwestować nie troszeczkę w kostkę. Nie małe pieniądze. Zrobiłem to, jak widzicie, tutaj na gospodarstwie tutaj. To jeszcze nie jest skończone, bo ogólnie całe gospodarstwo będzie w kostce. Rzecz jasna. Na razie to, co tutaj mamy, powiedzmy, położoną kostkę, no to jest na dzień dzisiejszy szczerze koszt 80 tysięcy kostki. Troszeczkę kasy pójdzie. Trzeba oczywiście przelew zrobić. 80 tysięcy. Potem sobie na razie zrobiliśmy troszeczkę sobie tutaj przy tym tak samo zrobiliśmy tam stylu kingu, jak tam nie nazwał. Ogólnie przy tej maszynie od karmienia. Do tego dołożyliśmy sobie lampy, powiem szczerze, kuźwa, czegoś mi brakowało. I tak sobie kminiłem. Powiem szczerze, brakowało tych lamp. Były gdzieniegdzie lampy, ale stosunkowo słabe. No i troszeczkę dołożyliśmy. Tutaj dołożyliśmy lampę. Tutaj oczywiście to już było w zestawie. W cudzysłowie w zestawie. Tutaj dołożyliśmy następne lampy tutaj boczne. Na właśnie ściany. Powiem szczerze, troszeczkę to jest dobrze zrobione. Znaczy, dla mnie jest wystarczająco. O, nie jest perfekto, ale jest wystarczające. Tutaj oczywiście to były lampy. Tutaj to widzę, że kuźwa muszę skarpę trochę też ogarnąć lepiej.
I tak, tutaj też jedna jest lampa zrobiona, ogarnięta. Żeby tu w razie czego silos jeszcze było, po prostu było widać. Tutaj jeszcze tylko musimy pociągnąć na byki, tutaj na te jałówki musimy jeszcze pociągnąć prąd, ale to spokojnie, dzisiaj chłopaki mają wolne, bo dzisiaj mają jakiś tam wyjazd, chłopaki, które mi to robią, bo oczywiście ja tego nie mogę sam robić, bo zresztą po pierwsze, tyle, że nie mogę, co nie mam czasu, bo dzisiaj będziemy robić pole, ogarniać pole. Tutaj tak samo lampa dołożona, jeden halogen jeszcze, tych było troszeczkę ciągnięcia, było tych przewodów, ale myślę, że będzie warto. Tutaj też następna lampa, tutaj dwa właśnie też lampy dołożone. Elektryki trochę było bawienia, trochę nowszych, trochę starszych lamp, to co się znalazło, niektóre były nowe, kupowane, niektóre były takie właśnie też jest takie ala uliczne lampy dołożone z tego względu, żeby po prostu to miało ręce i nogi. Tutaj też na domu, przepraszam, na domie, nie wiem. Też są dołożone dwie lampy, trzy, w zasadzie chyba trzy były dołożone? Nie, dwa. Dwie lampy. Tutaj to samo, jedna lampa dołożona. Tutaj jedna zewnętrzna, tu już jedna wewnętrzna, troszeczkę trochę niżej, żeby to po prostu licznik widać tak dalej na zbiorniku. I tak to się na razie wygląda. Powiem szczerze tak, troszeczkę się zmieniało, bo jeszcze musimy tak, do hali, nad halę jedną, nad halę drugą zrobić, jak z jednej, tak i z drugiej strony. No, jeszcze nie mieliśmy czasu, ale elektryka elektryką. Najważniejsze opłacić musimy sobie kostkę. Czyli bierzemy sobie, robimy przelew 85 tysięcy za kostkę. Płacimy. Oczywiście jeszcze tam będzie dokładana później. Jeszcze. A tragedii. No musieliśmy to zrobić z tego względu, że mleczarek no miał troszeczkę utrudnienie. Tak sobie myślałem, czym to zrobić. No, najbardziej estetycznie wygląda to kostka. Więc kostką sobie to zrobiliśmy. Jeszcze tutaj będziemy utwardzać. Oczywiście to też nie jest tak, że to ten metraż wyszedł 80 tysięcy. To jeszcze będziemy sobie troszeczkę, mamy do dołożenia tutaj. No i finalnie 80 będzie tutaj jeszcze wokół tego domu. Tylko dom będzie dopiero robiony, że tak na szybko myślę, w okresie zimowym będziemy sobie ocieplać ten dom, będziemy pewnie dach wymieniać. Dziwnie to brzmi, że to w okresie zimowym, no ale takie są fakty, takie są realia. Nie ma czasu, żeby robić tego w okresie letnim.
To taki jest plan właśnie na obydwa domy pracowników. Tak, tutaj ten dom i na drugim gospodarstwie zrobić jeszcze tutaj ocieplenie, wymienić dach, może coś tutaj podremontować lepiej, żeby to miało ręce i nogi. No zobaczymy. Mam plan, kwestia finansów, kwestia czasu, materiałów oczywiście. I elektryka kosztowała mnie pociągnięcie kabli, to już nie był taki duży koszt, no to po znajomości było robione, to było 5600 przelewu, tak. Przewody, troszkę nowych przewodów prosiliśmy, trochę chcieliśmy troszeczkę sztukować i tak dalej. Wiecie, tam różne różności były pod tym kątem. A my dzisiaj mamy do dłutowca, do bezorkowca, Holandka oczywiście. Ja sobie muszę zobaczyć, czy to ma właśnie tą jedną opcję. Nie ma. Ale to nic. To dzisiaj jedziemy nowe pole. Jedziemy na nowe pole, które kupiliśmy. A co jeszcze nie powiedziałem, a zrobiłem. Ten inny balans zrobiłem. A, dobra, jeden pies. Bo nie Holanda, ale wystarcza. To jeszcze zrobiłem, a wam nie powiedziałem. Idziemy sobie tutaj do tyłu. I idziemy, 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 idziemy. I tutaj wziąłem sobie drzewa. Będziemy tutaj robić pole. Powiem szczerze, ta inwestycja, która miała być, powiem szczerze, nie jest warta świeczki. Przekalkulowaliśmy sobie tak ogólnie i powiem szczerze, wycinaliśmy drzewa, tutaj będzie zniwelowane to wszystko i będzie po prostu elegancko zrobione. No zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Tu będzie zrobiony rzepak, zasiany rzepak. Prawdopodobnie. No jeszcze ogólnie taki wycinek jest, bo to taki miszmaszowy odcinek. Nie będę ukrywał, taki miszmaszowy odcinek pod tym kątem. I tutaj też będzie wycinane drzewo. Ogólnie wysłałem pozwolenie na całe wycinkę tych drzew. Powiedziałem, że chcę tu połączyć, fajnie zrobić pola. Propozycja od sąsiada dostałem odkup pola. Też mnie korci. No bo teraz w tym miesiącu raczej nie będziemy nic tutaj inwestować. No poza pługiem, tak? No ale tam spokojnie, pług jeśli nie w tym następnym się ewentualnie się zaliczkę z mleka weźmie i w temacie. Tutaj jest to też fajny kawałek. Właśnie o tym kawałku mówię, właśnie żeby się przygotowywać na nowym kawałku, bo dzisiaj go kupujemy. No, sąsiadujące pole, głupotą byłoby go na nie kupić. Jest to 114 tysięcy. Dużo, mało, no powiem szczerze, względnie. Kupujemy bezorkowcem, to robimy, bo to będziemy siać bezpośrednio sobie właśnie rzepaczek. No i troszeczkę roboty będzie. To ogólnie 2 dni, dwa pola kupione, tak? Ale pieniądze mamy na pług jeszcze mam, bo ten pług tak mniej więcej 220 tysięcy będzie. Ja powiem, po kostce tak fajnie pojechać, to jest elegancko, no kuźwa. To jest robota. Gorzej na tej szutrówce, nie będę ukrywał, ale to zrobić.
No ale się nie rozpędzimy tutaj. Tak sobie gmina zrobiła, że po prostu ogólnie to tak poszerzyli, powiem szczerze, pól. Trochę pobrali bo powiem szczerze, że tu powinno być jeszcze bardziej wsunięte. Tak na pola po prostu wychodzili. Czekajcie, teraz tak, żebym ja tutaj miał elegancko dobrze zrobione, bo powiem szczerze, no jeszcze oczywiście na tym polu nie robiłem. Raz chyba tylko jak w początku gospodarstwa miałem przyjemność tutaj usługę tylko robić w tym polu, a to tylko było tylko i wyłącznie raz. To było na szybkości. Pomnę wtedy pożyczyłem tylko sam, ogarniałem, przepraszam. Tak, tylko żeby teraz to miałem, poszło, dobrze poszło. To robili pod rzepak. Tak. Będziemy tutaj nakombinować. Chciałem sobie talerzyku to zmieszać, jeszcze dać obornik, ale wiadomo, to wapno było rzucone. I powiem szczerze, no nie będę kurna cudował tutaj, tak? Czekajcie, tylko teraz tak patrzę, czy ten jest dobrze. Nie jest zbytnio dobrze ustawiony, nie wiadomo, to jest ciężko teraz ustawić. Ale to się najpierw ustawić później, dobra, mniejsze o szczegóły. No bo pozycja padła. Jest wiadomo, że tu na granicę tutaj z sąsiadem. Dobrze trafiło tu, że chciałem to sprzedać. Tą działkę. Powiem szczerze, zawsze te kawałek jeszcze ziemi będzie więcej. Robimy na głęboko. Chociaż patrząc, ja to na głęboszym tym pługiem, bezokowcem nie robiłem. Pługiem, bezokowcem nie robiłem. Troszeczkę krócej robić, ale już robię praktycznie na standardowych ustawieniach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No sąsiad robił, ogarniał te pola. To sprzedał tutaj tą ziemię z tego względu, chciał sprzedać tą ziemię z tego względu, że wyprowadza się stąd. Wyprowadza się, to jest gościu taki gdzieś w granicach 8 lat, wyprowadza się do miasta. Wyprowadza się do miasta. Ziemię będzie oczywiście obrabiał tą, co mu została. A jeszcze zostało chyba tam 12 hektarów ziemi. No i ja w ramach tego pytał się, czy nie chce właśnie kupić tej ziemi. On miał 14 hektarów, tutaj właśnie 14. No tą ziemię miał, chciałby tą ziemię sprzedać. Te budynki też pewnie będę chciał od niego kupić. A nie wiem tak naprawdę, czy te... Oj, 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 nie to. Te budynki też weszły w skład mojego areału, nie weszły. Więc będę chciał jeszcze spróbować kupić te budynki i troszeczkę pokombinować. Zobaczymy. Na razie pole i tak dalej. Dla mnie to jest elegancko. Graniczące pole z moim. Nic mi tu więcej nie potrzeba. Jakieś dziwne mam wrażenie te dźwięki. Strasznie teraz kuźwa ostatnio cicho. Cicho, tak dziwnie to wszystko poustawiane to było.
Każdy ciągnik kuźwa inaczej, tak później jest z tymi ciągnikami. I powiem szczerze, dobrze wyszło. Po co ma sprzedawać komuś obcemu, jeśli może sprzedać mi, to właśnie będzie cieszyło. No zwłaszcza, że to jest sąsiadujące pole, więc tym bardziej dla mnie to jest tak najbardziej wskazane. Ja przygotowuję sobie, dzisiaj jest 8 sierpnia, dość wcześnie przygotowuję pod siew, ale myślę, że gdzieś dopiero jakiś tydzień czasu będę siał, troszeczkę prędzej. Po tym roku będzie rzepak właśnie na tych nowych działkach. W poprzednim odcinku to kupiliśmy na tym odcinku i na tym kawałku, więc rzepaku na razie nie planuję, bo tutaj może będzie jeszcze tak, że będziemy sobie jeszcze się przygotować, siać sobie łąkę, zobaczymy w późniejszym czasie, a może tutaj będzie pole później, bo to jeszcze tak myślę, że z dwa sezony tutaj ta łąka będzie. Zobaczymy też finalnie, jak będzie to wyglądało z perspektywy paszy, czy będzie mi wystarczało, czy nie będzie mi wystarczało. Roboty mam pełno, belek jeszcze nie pozwoziłem, ale to jest kwestia czasu. A to zrobię. Ja sobie pozwożę te belki. No, roboty troszeczkę jest. Mam co ukrywać. Jest pełno. Ale jakoś taki miszmasz sobie robię. Na to mam czas. To co muszę teraz przygotować. To robię teraz. Bo belki, wiadomo, przewiało, wiadomo, troszeczkę są mokre, nie chcę też ich tam dawać na właśnie pod dach nigdzie. A propos dachu. Zresztą zaraz wam pójdę, pokażę, bo tego nie powiedziałem. Jeszcze będzie stawiana wiata. Jest stawiana wiata na belki prawdopodobnie, ewentualnie na maszyny. To są takie dwie, chociaż jeszcze jedno drugiego nie wyklucza oczywiście, tak? Stawię wiatę. Zobaczymy, czy będzie zaadaptowana na belki, czy będzie zaadaptowana na wspomniane maszyny. Oczywiście to by się przydało taką właśnie opcję zrobić, bo powiem szczerze, troszeczkę miejsca nam brakuje, bo jeszcze jest plan na zakup właśnie tego pługa. Jest plan, już zaklepany jest pług, tylko teraz kwestia, żeby on go ściągnął. Tamten, który był, no to poszedł. No gościu mi uprzedził. W zeszłym tygodniu, czyli jeszcze na koniec lipca mnie ubiegł. Ale spokojnie, pług jest drugi zaklepany, identyko. Identyczny patent, identyczny pług. Tylko troszeczkę się obawiam, że New Holland może nie dawać sobie rady, ale myślę, że te 300 koni to jest tutaj pod maską, powinno dawać radę z tym pługiem. No i zobaczymy. Zobaczymy w praktyce, jak to będzie wyglądało. No i czekam. Może w tym tygodniu ktoś czegoś ściągnie, to będę mógł ten pług prowadzić. Spory wydatek, jak na pług, ale będzie wart, prawdopodobnie będzie wart moich swoich pieniędzy, tak? Wiadomo, mógłby sobie poczekać, to założyć sobie pod rzepak, wtedy byśmy mieli elegancko. A widzicie też, po lewej stronie troszeczkę sąsiadowi zabrali pola, to poszerzali tam. Nie wiem, czemu poszerzali w ten sposób asfalt, znaczy tą szutówkę, ale tego co wiem, to jeszcze jakoś tutaj no, będą kurna kombinować odnośnie tych asfaltów, o tych przejazdów i tak dalej.
Nie wiem, kaman. Tak mnie jakoś tak dziwnie. No my też chcieli troszeczkę wyrobić tutaj tej ziemi mojej, ale powiedziałem, że nie ma takiej możliwości. Ja kurna nie po to kupuję ziemię, żebyście mi teraz kurna zabierali. Czekajcie, bo teraz tak, ja będę musiał tak zrobić, tak sobie zrobić, tak do kopnąć, tak jakoś. Tak sobie zrobimy. Tak. Tak, dobra, cyk. To. Chodzimy. My. To nie wiem, jak to jest. Robotową trochę tej roboty jest na tym gospodarstwie, ale co zrobić? Bo czasu zbytnio nie ma, to trzeba przygotować. To wiecie, tak trzeba tę działkę ogarnąć pod tym uprawki. Tak nie, więc może bezrokowcem będzie zrobić. Ja szkoda, że tu nie mam tej opcji na bezrokowcu, a mój kultywatorowanie, bo miałem troszeczkę plan inny, czyli tamto pole sobie obrobić pod siew. To ogólnie będziemy mieć działki rzepaku, czyli ta naprzeciw i ta nowa działka będzie właśnie zasiana rzepakiem. I myślę, że na ten rok trzy działki starczą. <clears throat> Trzy działki starczą na właśnie na rzepak. Bo wiecie, rzepak dla mnie to jest tylko próba zmiany. Tutaj mi nie jest jakoś duża ilość potrzebna. Naprawdę. I zrobić tak, żeby po prostu był ten zbożony. Dziwnie, ten New Holland wygląda bez swojego balastu, ale powiem szczerze, tak na szybko spiąłem i też nawet nie zwróciłem uwagi, że tam jest balast od New Hollanda, to jest od John Deere'a. Ale w sumie nawet go nie buja zbytnio, to po co mam też ten przód może obciążać, może bez sensu. To jest ta tona 100? Coś takiego chyba to tam w tym tam jest to na 800 chyba bodajże New Hollandzie to tam 1000 kilo, to może nawet nie jest to po prostu nie stało. A dwa nie miota w tym balaście. Ale wiadomo, New Hollanda to był kupowany razem z Hollandem, to się to było na szybko szpitalny, bo zrobić tam to case'a, tą klasę New Hollanda, no bo jechałem tam do znajomego i w końcu Pasowski tutaj przyczepki, no kiedyś jechał i tam tutaj nie ten, to musiałem wziąć Hollanda. Holland był wtedy święty. Jakąś maszynę, nie pamiętam, wtedy maszyną, to więc się nie ma co, że I co myślę teraz? I teraz pogoda się jeszcze 2 dni utrzyma. Wczoraj padało, już dzisiaj pada. No to może się za 2 dni uda jakaś tą pszenicę, tak? Ewentualnie owiec, zobaczymy. Żeby to po prostu można było już skosić, bo powiem ci, to nie jest jakoś późno, tak? To jest dzisiaj 5 sierpnia. Ale kuźwa, trochę mi to grozi. Pogoda, w tamtym roku trochę mi gnosiła, w tym roku też mi to gnoci. Chociażby, że tego New Holland John Deere'a się kupiło. Ten kombajn. Może on nie nadrabia szerokością, nie, przepraszam, szerokością nadrabia. Pojemnością. Nie nadrabia, tak, a nadrabia prędkością i powiem szczerze, to i tak szybciej kosi. A właśnie, a propos jęczmienia, bo wam tego nie pokazałem. Jęczmienia. Tak. Ja rzepak mam w ogóle w silosie? A no tak, rzepak przecież kupiłem. Tak jak w ogóle się zastanawiam. Jęczmienia 60 litrów. Jęczmienia który kusiłem tego kawałka. Powiem szczerze, kuźwa, aż byłem zdziwiony. Jeździłem i jeździłem tym John Deere'em, myślałem, że trochę tego będzie mniej, a tu jednak warto było dosypać jeszcze poza gnojowicą i obornikiem nawozu. Zawsze to wychodzi, ale powiem szczerze, w tym roku znowu paliło. Też trzykrotnie było i ta pogoda sprzyjała ku temu, żeby ten plon był większy. To bardzo cieszę, tak? Bo jednak po coś tu pracujemy, to ogarniamy, żeby po prostu dobyt był większy. Fajnie. Myślę, że jęczmień dopiero będzie później sprzedawany, bo teraz na pewno nie ma czasu, żeby no sprzedawać, bo takiej ceny zbytnio nie ma. Się gdzieś tam biorą, gdzieś koło jesieni będę sprzedawał. Będę potrzebne tak naprawdę na wyłożenie na remont moich dwóch domów, które tam są jeszcze. Oczywiście nie mojego świeżego domu, mega to mówię świeżego domu, który postawiony był tam 4 lata temu. Może z 5, nie pamiętam już nawet dokładnie, ale taki to był, jak ja to postawiłem taką chałupkę, jak ja sobie przypomnę, 750 bodajże tysięcy za postawienie tego domu, tego wychodziliśmy. A teraz taka abstrakcja i ten tak się kurna dziwi, kurna, czy to ma sens, czy to jest potrzebne. Teraz patrząc, że ja praktycznie kupuję maszyny, może nie dosłownie w takich pieniądzach, bo jeszcze do 700 tysięcy gotówką jeszcze nie włożyliśmy na żaden ciągnik, poza John Deere'em oczywiście, malutkim, który kosztował mi 640 tysięcy, a przy 650, no to jeszcze w tej granicy akurat tym ciągnikiem się zbliżyliśmy do tej kwoty, a tak naprawdę dom był najdroższą inwestycją na razie, poza oczywiście oborą, a nie obora też. Zapomniałem, pardon, obora była i tamta obora też była droższa. A takich Finansowy, taki niepotrzebny zbytnio. W cudzysłowie niepotrzebny, bo to wiadomo, ciągniki są potrzebne, bardzo są potrzebne, żeby były. Było rzeczy. Naprawdę poza tym, dom nie był potrzebny, żeby go stawiać, ale się wtedy poszło, pamiętam. Tutaj też myślę, że na te domy obydwa na remonty też pewnie style pójdzie. Tam są dwa domy, ale tam są jeden dom tutaj widzicie, jest tam takim gospodarstwem. Chcę po prostu to zrobić, żeby chłopaki tutaj mieli wygodę, tak? Patrzę, że jeden tutaj ma żonkę, a drugi ma narzeczoną. Też już prowadzi tutaj. Powiedział, że on to kurde ma dobrze. Na razie nie zmienia roboty, bo słuchajcie, ma ogrzewanie za darmo, to porobione, teraz będzie ocieplenie robione, wszystko będzie z moich pieniędzy, bo to jest jednak moje, ale komfort psychiczny pracowników też jest dla mnie bardzo ważny, a oni to już powiedzieli, że tam są, a tam już czyś gdzie okna są nieszczelne, a to nie powiedziałem, dobra, w tym roku trzeba dupkę spiąć, ogarnąć te budynki, te domki, wiadomo. Tam człowiek żyje w cudzysłowie, w komforcie, no bo wiadomo, była chałupa i tak dalej. Tutaj ten dom pierwszy, no, kupiliśmy pierwszy gospodarstwo licytacji, te obecne jesteśmy, no to wiadomo, że ten dom jeszcze jest w miarę, tylko tamten drugi jest taki ciulowy, ten mniejszy, który kupiliśmy tę nową gospodarkę. No i teraz sam trzeba będzie w pierwszej kolejności iść to robić. Myślę, że tam to ocieplenie, to skoro te wymiany dachów będą w miarę dobre, tak myślę, że tak w tych 700 tysiącach się zamknę, to 300-350 tysięcy, wiadomo. W zależności też pod jakim kątem będą chcieli chłopaki patrzeć, jak by to chcieli zrobić, bo też nie ukrywam, że miałem taką w cudzysłowie dziwną propozycję. Tutaj od znajomego, który pracuje na tym moim głównym gospodarstwie, na tym pierwszym, to znajomy to tam jeszcze zaproponował, czy bym nie chciał tego sprzedać, tego domu. Powiedziałem, że na razie nie, bo to jest, wiecie, kwestia, no, jakby to powiedzieć, dziwnie sformułować to, bo wszystko otacza moje wszystkie budynki, dom w cudzysłowie by był, tak trochę średnio. Ale na razie powiedziałem, że niech kurwa nie sprzedaje, bo to nie ma sensu. Bo jednak dom się przyda. Prędzej czy później może coś tam się stać. W moim głównym domu teraz jest.
Tyle. Tam są tutaj pokoje na górze, dwa na dole, więc 6 pokoi, w razie powstało u mnie, tak jak było to właśnie, jak mi hydraulika poszła, tak tam pozalewało dom, no to wiadomo, że poszedłem tutaj, no co małe, tak, a tak bym tak sprzedał, to by trochę była lipa. No nic, ale tego nie planuję, ale na pewno mówię, chcę wziąć, wyremontować. Jeszcze mam taki niuans pod względem budowania. Nie wiem, czy będę budowanie tak tych domów no, wychodzi, kupywanie tych budynków, remontowanie i tak dalej. Bo nie ukrywam, też pewnie za 3 miesiące będzie w ogóle dla mnie, 3 może niekoniecznie, tak gdzieś z pół roku, pewnie gdzieś dopiero na początku pewnie roku okaże się, czy jeszcze nie zwiększy znacznie gospodarstwa. Ale to na razie nie będę mówił, bo jest plan właśnie na zakupy w pewnym sensie. Takie bardzo nieoczywiste zakupy, które wynikają tak. A to nie będę na razie mówił, ale to będziemy kończyć odcinek, bo też odcinek na dzisiaj, więc w dzisiejszym odcinku było na tyle. Taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się na następnego odcinka. Na razie, cześć.